Witajcie na wyzwanie ostrości ekstra.
Tak jest, no wyzwanie jest ekstra, ponieważ mamy produkt mocy 9 milionów. Mamy go dzięki papieżowi ostrości, dziękujemy bardzo, to musimy od razu wspomnieć. Lil Nitro, the world's hottest gummy bear. 9 milionów. No jest to challenge, w środku będą warunki podane, tak to się prezentuje. Coś takiego, takie, zwykłe opisy w sumie, za bardzo tutaj. O, patrzcie jakie ostrzeżenia.
Jeszcze tylko dosłowne, tu z tyłu jest opis tego żelka i właśnie, jak jest to zostało powiedziane, że zawiera sobie ekstrakt o mocy 9 milionów SHU, czyli jest 900 razy mocniejszy od jalapeno.
Dobrze, no to co, no to otwieramy go i zapoznamy was tutaj z zasadami.
No tam jak widzicie, właśnie Sany pokazuje wam karteczkę z informacją o challenge'u i ogólnie jeśli chcemy, żeby ten challenge pojawił się na social media od twórców tego, to należy zawrzeć hashtag LilNitroChallenge i ogólnie no co tutaj, jak ten challenge przebiega, no trzeba dokładnie go przerzuć w ustach i potem przetrzymać 5 minut bez jakiegokolwiek przepicia, jakiegokolwiek ulżenia sobie, o, w trakcie.
No to jesteśmy chyba w takim razie gotowi, trzeba przystąpić do tego.
Bardziej nie będziemy, o.
Dobra, to co?
Jedynie możemy pogorszyć się, zestrać, obsrać zbroję.
No, ajku no.
<laughs> Dobrze.
Tak to wygląda.
Wygląda jak taki niewinne Haribo, nie?
Takim plastikowym czymś jest.
Tak, wygląda jak niewinne Haribo.
Proszę bardzo.
Ja zamknę sobie opakowanie, może zamknąć opakowanie.
Dobrze, też zamykam.
Jest szczelnie, hermetycznie zamknięte, jak Sany wam pokazał. Ale powiem tak, no niewinnie wygląda, nie?
Bardzo niewinnie.
Kurde, no zwykłe Haribo, nie? No, spójrz.
Nie czujesz, że cię parzy w rękę czy coś? Bo się boję go brać do ręki.
Nie, dlaczego ma parzyć? No, patrzcie. Jak zwykłe Haribo. Niczym się nie wyróżnia. Jakby komuś nieświadomym dać, o Jezu. A pachnie?
No.
Nie, jak zwykły. Zapach jest zwykły.
Patrz, on trzyma dynamit, nie zauważyłem tego wcześniej.
Ja nie wiem, czy to jest dynamit. Może, w sumie.
Spróbuję wam pokazać. Proszę bardzo, no nie będę bardzo to widać, że tutaj coś trzyma. Moim zdaniem jest to dynamit. Dobrze, no to mamy to tutaj. Biorę to, bierzemy to w usta, 30 sekund sobie odpalamy, potem resetujemy i 5 minut trzeba wytrzymać, tak?
No. No. Tak, przynajmniej 30 sekund. No.
No, dobra.
No.
No to co? Dobra, no to...
No.
Dobrze, to chyba, no dobra.
No dobra.
Uff, no, zawsze to samo, przepraszam.
No właśnie, zawsze u ciebie to samo, no.
No, dobra. I tam to jest tylko miś. 3, 4.
Ekran mi się wygasił.
Dawaj.
Już poczułem pierwsze ukucie ostrości.
W języku się rozlewa.
No. Ale na razie tak smakuje jak taki zwykły, nie?
<coughs> Smak ekstraktu już się pojawia.
Ale no, bez kitu. Jak już zacząłem go nagryzać, to tak. Ale czuję ci, powiem, taki Ale ma w sobie taki smak standardowego Haribo, nie?
Dobra, 30 sekund u mnie.
Mhm. Ja jeszcze nie jestem w stanie go przegryźć. Może go połknąć.
<clears throat> Dobra, zacytuję jeszcze raz, to 5 minut.
Będę go mielił dłużej chyba.
Ja już połknąłem. Nabiłem jeszcze raz <coughs> gardło.
Dobra, teraz połknąłem. No. Resetuj i lecimy. Będzie z 5 minutami.
Było uderzenie w gardło ostrości, rozlewa się na język.
U mnie na język.
Teraz rozlewa się bardziej na gardło też u mnie.
U mnie bardzo język, no. Wychodzi na język, mimo że go przełknąłem. Strasznie pieczy język, no.
Trochę dużo mieliłem.
Ja bardzo długo, ale musiałem na końcu trochę przyspieszyć go z gryzieniem go.
Nie wiem, czy nam zaliczą ten challenge. Czuję, że będą kontrowersje jakieś, że coś ściemniliśmy. Ale mniejsza z tym. Chyba nawet jak się dłużej mieli w ustach, to gorzej, no nie?
To jest przynajmniej 30 sekund, nie?
Przynajmniej. Aha.
To.
Łe, to luz.
Nie ma właśnie takiego czasu, nie? To ludzie na internetach mówią od 30 sekund, minutę, nawet pingwin na 3 minuty chyba mielił.
Aha. No to w takim razie na pewno, trzymając się tego czasu, który tu mam, to wytrzymam nawet dłużej niż 5 minut. Ile wytrzymam?
No. Ja się boję bebechy najbardziej, wiesz?
Ja w sumie też. Pali język.
U mnie bardzo język pali. Strasznie.
Nie chcę teraz nic mówić i kozaczyć, bo może się dopiero skręcić, ale ten moment chcę powiedzieć, że spodziewałem się, że będzie gorzej. No sami chyba po mnie widzicie, że jakoś siedzę w miarę.
Ta. U mnie już minuta minęła, no.
Ale może najgorsze dopiero przed nami.
Ciebie trochę więcej.
No bo język pali strasznie. Muszę spluwać.
Najważniejsze, żeby nie robić hiperwentylacji, bo to zaszkodzi na bebechy.
Masz rację. Masz rację. Muszę wytrzeć nos. O, jest dosyć, że się wodospad właśnie.
U ciebie jeszcze tylko 3 minuty.
Mhm.
U mnie troszkę minimalnie więcej. Ja zobaczyłem, po ile czasu odczułem go na bebechu. Oczywiście przygotowaliśmy wcześniej rządki, żeby nie było, nie?
Strasznie jesteśmy dzisiaj najedzeni.
Tak, no wcześniej...
Bo zdradzimy wam, że wcześniej nagrywaliśmy materiał, a i też sobie pojedliśmy.
Tak, no z czymś mocniejszym, tak, też.
Mhm. Mocniejszym i tym, że coś, co sprawiło, że jesteśmy najedzeni, ale jeszcze też i przed, i po jedliśmy. To dosyć obficie, no nie?
Tak, znaczy no tam to no, znaczy no, no tamty to zapomniałem, mój żołądek tam zapomniał, jak chodzi o jedzenie.
Wchodzi na żołądek. Oficjalnie stwierdzam, że zaczyna mi się coś na żołądku.
Nie podoba mi się to. Na razie to jest dopiero preludium na pewno, ale nie podoba mi się to.
U mnie tak jakby, wiesz, już dawno się ustabilizował w języku, nie? Boli, szczypie język.
U mnie też zaczyna U mnie też szczypie, ale też jakby zaczyna gasnąć, zamiast jeszcze miałoby się pojawić coś mocniejszego.
Sobie tak, no. Da się to wytrzymać.
Mi się wydaje, że tutaj jednak ten fakt, że jest taki malutki misiek, to jednak zrobił swoje, bo... <coughs> Ale jeszcze wszystko przed nami. Ja nauczyłem doświadczenie stwierdzam, że teraz nie ma co się w żaden sposób cieszyć. To jest dopiero początek.
No tak, jasna sprawa, no bo ja mówię, ja się bardziej obawiam o te bebechy, nie? I to mi, tak bym powiedział, zaprząta głowę, wiesz?
Już muszę poluzować pas, nie zwrócić pas, ale na pewno tutaj sobie, przepraszam, poluzować spodnie też, bo czuję, że zaczyna mi to na brzuchu działać.
Mi to zaprząta głowę. Jak się zaczną kwas żołądkowy do tego dobierać, nie? Wtedy może być apogeum. No, u ciebie już tylko minutka, Sany, nie, i 5 sekund.
No nie jest to, kurde, w żaden sposób nie można powiedzieć, że to jest lightowe, ale no, jak widzicie, na przykład po tym, jak ja się zachowuję, co już mówiłem wcześniej, macie odniesienie, że na pewno nie jest taki kop jak...
No to właśnie.
No nie wiem.
Wiem, że nie takiego wyzwania ostrości ekstra oczekujecie.
Kręci. No. No, na brzuchu jest coraz gorzej.
Ale tutaj właśnie to jest są tak jak mówiliśmy w komunikacie, że wyzwanie ostrości ekstra może być wtedy, kiedy specyfik ma moc oficjalnie podaną na powyżej 1 miliona SKU, gdzie tutaj jest tak napisane, jako dziewiątka.
Ale powoli coraz gorzej.
I kiedy, albo druga opcja, kiedy jest bełt, ale wtedy nie musi na przykład mieć specyfik takiej mocy, nie? Może być dużo niższa, ale wystarczy jest bełt. No, sam ostatnie zaraz 6 sekund i możesz mleko pić.
A nie, nie, nie. Chociaż brzuch.
Ja na pewno będę pił. Ja chcę wręcz czego zabezpieczyć żołądek.
Dobra, 5 minut i w tym momencie mi się da...
Właśnie, gratki.
Dziękuję. Wow.
Tu lub szklaneczką. Jeszcze 5 sekund.
O mój Boże, brzuch.
I u mnie też, nie?
Tak.
Wybiło 5 minut.
Dobra, to ja to wyłączam, bo po co? O Jezu.
No.
O niedobrze, te 5 minut nadeszło i w brzuchu masakra.
To u Elebista po 5 minut od razu bełta, że żygnął.
To dobrze.
U mnie jeszcze się bebek trzyma, nie?
O kurwa. Brzuch jest o Boże.
U mnie jest zabezpieczony jakby, wiesz? Jest okej. Tylko piję profilaktycznie.
Ja muszę... Jezu, jest tragedia w tym brzuchu.
Jest źle. Doświadczałem o wiele gorszy ból brzucha w życiu, ale to jest już taki kwalifikujący się pod zły, bardzo zły.
Tak? Kurde, dobrze, ja nie mam jeszcze takiego czegoś.
O kurwa. Ja nie wiem, czy będę w stanie siedzieć tu do końca. Kurwa, ja czuję, że muszę iść się położyć chyba do kibla na podłodze.
No to ładnie.
O Jezu. O Boże.
A są szanse, że żyga nie będzie?
Czułem raz w pewnym momencie, jakby troszeczkę się coś generowało, ale to tylko przez moment.
No miałeś odruch wymiotny jeszcze w momencie przebiegania.
O. Dlatego nie pamiętam, ale później coś czułem, że mi też się zbiera. Nie wiem, to się objawiło jakoś, ale...
Dobra, ja tyle wystarczy mi. Mam mleka na razie. Oszczędzać muszę.
Kurwa. Majku, mam do ciebie serdeczną prośbę. Jakbyś pokusił się o jakieś słowa może podsumowania końcowe.
W sumie nie wiem, co by powiedzieć o tym.
Mimo tego, że nie czuję się teraz źle, to i tak myślałem, że może być o wiele gorzej.
Ja też, no właśnie po tym, co spotkało Elibista, ja się bałem, I myślałem... O ja, może zaraz może być. Może jeszcze słowa końcowe nie są.
Nie, nie będę, nie chcę.
Jeszcze poczekamy przed słowami końcowymi, bo za chwilę jeszcze Sany może dać wam ekstra drugi czynnik.
O. Nie dam. O Jezu. O Jezu. O Jezu.
Jak pijany zrobi, no Jezu. Jak totalnie skasowany jakimś wódą czy czymś innym. U mnie na razie jest okej.
Nie, to mleko przestaje pomagać już chyba pomału.
Za dużo też nie można wypić, bo to też może...
Ja już wiem, że to nie ma sensu.
Trzeba zachować kompromis.
Mam ochotę pić dalej, ale... Kurwa nie. Nie, słuchajcie, no ja muszę iść na Jurgena, bo ja czuję, że ja już nie wytrzymam. Muszę iść, zniknąć, więc teraz zostawiam Majka z wami. Nie wiem, czy wrócę. Niech Mike uzna, co dalej należy robić teraz na tym filmie. Przepraszam, ja muszę iść.
No nie jest, no się pożegnamy, bo za chwilę tak się materiał już kończy.
To jakby co, już się żegnam, nara.
No.
Mam nadzieję, że wam się podobało.
A ja tutaj nic nie pokażę, jeśli sam ucieka, no ja nic nie pokażę, no to chodź tutaj się pożegnać.
Już się pożegnałem.
Ale chodź tak normalnie. Bo ja nie...
No ja już nie mogę, no. Dobrze, słuchajcie, to widzimy się w kolejnych naszych filmach.
No.
Mam nadzieję, że się podobało to. No ten hardcore, jakby nie patrzeć, no się czuję źle.
Tak, takie dwie twarze przyjęcia tego miśka, no.
O, dobrze. See ya, moi kochani, pa.
Tak, trzymajcie się, no. Właśnie było żygane. Cały czas napierdala brzuch, będę żygał dalej chyba, wiesz? Jest źle. Jest bardzo źle. Boli brzuch bardzo. Ekstrakt zaczął się rozkładać w bebechach. Nie ma ulgi, nie ma ulgi w ogóle. Fuck, fuck. Pierdolić te żelki, mordo. Pierdolić.